Witajcie kochani, już mamy 21 kwietnia 2024, niedziela, ale muszę Was zasmucić, jako pierwsza wiadomość jest niefajna. Dzisiaj na Białą Bazę żeśmy nie poszli, musieliśmy zrobić sobie wolne i może w tygodniu, nie wiem, bo mamy troszeczkę takich obowiązków. Jak nie, to na następną niedzielę idziemy dla Was na Białą Bazę, ale dlatego, że dostaliśmy właśnie telefon, dowiozą nam za chwilę malutkie, nowo urodzone kotki znalezione w śmietniku, w plastikowej torebce, tak, także ktoś tam był przy śmietniku i słyszał takie piski, telefon, także wszystko, żeśmy przyszykowali na następne. Ściskajcie kciuki, że przeżyją, bo tam były trzy, już jeden umarł. Ma jedna młoda kobieta u siebie, przywiozą mi za chwilę. No bo nie wiadomo, jak długo tam były, nie? A bez jedzenia opieki potrzebują. Naturalnie tutaj Gracjana i cała rodzina dbają o to, żeby życie szło do przodu. Jedne kotki odchodzą, a drugie przychodzą po prostu tak. Tak samo nam kuski następne się będą rodziły, trzy będą rodzić i to już czekamy z dnia na dzień. A jak słyszycie tam z tyłu płacz, to jest nasz kozioł. Siedzi teraz w zagrodzie, bo zaczął tam troszeczkę, nie wiem, może ma ochotę na jakąś kozę <laughs> i zaczął je tam trochę różkami w brzuch. Także musi być teraz odsunięty, a w tygodniu idzie do dużego stada, do naszego znajomego Tomasa. On ma duże stado, potężne gospodarstwo i on tam pójdzie i niech się powiela, jak to się mówi. Żeśmy go od malusieńkiego wychowali. Także te dwie kuski, które już Wam pokazywałam, są takie duże, o takie duże prawie już jak nasz Alf. No, tutaj Ryta wchodzi, chodzi Ryta. Jak ja przed kamerą, to wszystkie się... Chodź Ryta, Ryta, chodź. No chodź, chodź się przywitaj też, chodź. Tak, przywitaj się. No, to jest Alf. Pamiętacie, jaki malutki był, taki malutki, już jaki fajny. Ma 10 miesięcy. Ryta ma 6,5. Tu jest Ari, ma 5. Jeszcze nie, już idzie na 5 lat. Nemo też ma, ile ma? 10, nie? 10 miesięcy? Nie, młodszy jest. 9 miesięcy ma nasz Nemo. Tu jest jeszcze Adel koło mnie.
3 latka. I mamy jeszcze Cezarek. On gdzieś tam jest na dziedzińcu w słońcu. No też ma 6 lat. Także jak nam się zawsze trafiają tak po dwa naraz, <laughs> że się chowają razem. Ryta ma problemy, ma artrozis genetyczny, także, ale dbamy o nią. Niech z nami będzie tak długo, jak będzie chciała. Dobrze się czuje, głowa jest jasna, także tylko ma właśnie tylne łapki. Na bazy chodzimy i tak dalej, podtrzymujemy. Teraz odpowiem na pytania, bo mnie pytacie, że, no bo ja rozmawiałam o tym nie dawać, zrezygnować właśnie z tego sztucznego, jak to się, toksycznego jedzenia dla zwierząt. Ja też robiłam te błędy kiedyś, człowiek myślał właśnie coś fajnego, że kupujesz, otwierasz, już pies, kot najedzony. Okazało się niestety, że wytwarzały choroby. Nie musi, ale w większości tak, mówię z doświadczenia, tu co się działo. Jedzą teraz naturalne, jedzą to, co ze stołu. No nawet się zdarza, wiecie, jak to jest na grancha. Jak otwieramy bramę do kóz, to i tam wpadną i bobki <laughs> zjedzą. No to jak w naturze, nie? Ale nie znaczy się, że od tego są chore, nie? Także dostają wołowe, świeże mięso z kością, ale przeważnie, tak jak mówiłam, kupujemy żebro. Żebra z mięsem od razu każdy dostaje 2 razy w tygodniu i to im starczy tak w naturze. To, co chwyci nieraz raz na tydzień i się naje i dostanie ciało to, co potrzebuje. Pytacie się mnie, właśnie dostałam zapytania, że ma małego pieska czy kotka 6 miesięcy, no to czym karmić? To teraz tak, to ja odpowiem, spytaj się babci, prababci, mamy czy kogoś tam cioci, czy oni mieli. Nie było kiedyś ani suchego jedzenia dla zwierząt domowych, a o puszkach to tam nawet człowiek nie wiedział. Dla ludzi już były, nie? Ale dla zwierząt nie. No już się zaczyna, weszła Ania, kotek już, Alf ma radochę. Alf, chodź tutaj, zostaw, chodź tutaj. Alf, nie wolno. Nie wolno. <laughs> No, tutaj usiądź koło mnie. Także ja też mam ten sam problem, to tych, którzy pytają, ale to problem dla mnie nie jest, bo ja jestem z innych czasów, gdzie to właśnie się robiło. Na mleku gotuję płatki owsiane, koty i psy zjadają z chęcią. Można tam coś, jakiegoś pierś z kurczaka, chociaż to już wszystko nie jest zdrowe, no ale to jest tak dla tego smaku, tak? Czy jakiegoś kawałek kości włożyć do gotowania, żeby to na naciąg przeszło tym smakiem. Ale normalnie nie muszę. Ryż, nagotować ryżu na kościach.
Dać im to. Także se poje, a kość będzie se gryzł, to dlatego muszą być grube kości albo te piszczele, tak, tam gdzie mają ten jeszcze w środku, rzeźnicy mają ten szpik, jak to się nazywa, ten w kości, co w środku jest szpik. Szpik, tak? No i to jest bardzo pożywne. No a kością se właśnie czyści zęby poprzez gryzienie i jako zabawka. Nie kupujcie zabawek piszczących, no bo się kupuje, bo to pies gryzie i to piszczy i lata z tym. Też doświadczenie żeśmy mieli z tym. Kupowałam też takie zabawki, okazało się, no jak w domu jest jeden, no dobra, ale jak są zwierzęta, taka finka, tak, wiadomo, że nie idzie, bo kaczka urodziła, były małe, zaczęły się rodzić, no i ryta, ale to już nie teraz było, to było chyba 4 lata temu. <laughs> Złapała jedną kaczuszkę, leciała z nią i ta kaczuszka tak piszczała jak te zabawki. Naturalnie ją zamęczyła, zanim ja ją dorwałam, no to już było za późno. Także to są bardzo zwodnicze zabawki. Dlatego gonią i koty, kot też piszczy i to właśnie to jest to przypomnienie przez te zabawki, że co piszczy, to jest fajnie, można gryźć, zabijać czy pogryźć, tak? Tak, żeby unikać tego. Twarde jakieś piłki, jakieś kości takie, no żeby są zabawki bardzo, bardzo fajne. Po drugie, co do zwierząt, czy komuś się to podoba, czy nie, no bo mamy ten problem, że niektóre psy no, gonią koty, które przychodzą tutaj zjeść, nie? Gdzieś przejdzie nie przez tą stronę muru, no wiadomo, że będą gonić, nie? Żeby tego uniknąć. Są w sklepach myśliwskich, u nas tutaj mamy Pirotechniken, także żeśmy kupili i jak te, które mocno szczekają, dokuczliwie szczekają, a tutaj to jest Ari, specjalistka, bo to jest mieszanka pudel z tym, ze sznauca, tak? A pudle to wiadomo są takie, no, przytulasy i szczekaczki. Obroże. Są obroże, że jak zaczniesz, tam jest taki sensor, jak zacznie szczekać, to dostaje takie uderzenie, ale to są prąd z bateryjki, bo to są bateryjki, tak? Także dostaje takie lekkie ten i przestaje szczekać. Po prostu jak tylko nakładam tą obrożę, to ona już wie, że szczekać nie wolno. Nauczyła się i nie szczeka. No a tak szczekać to musi, wiadomo, nie? Tylko wtedy jak jest to dokuczliwe. Drugą obrożę żeśmy kupili właśnie dla Alfa i zmieniamy i Bibi, bo mamy jeszcze Bibi, też jest mieszanka czarna, o taka duża jak i Alf, też jest w słońcu gdzieś leży. Mamy ich 7 psów, nie? I To jest z tym, na odległość, co się daje. To też jest senzorem obroża, tylko jeszcze jedno dodam. Te obroże nie nosi się godzinami. Nakładasz na parę minut, nie? Czy nawet jak na spacer idziesz z psem, żeby ci nie pogonił jakiś, czy na ulicę leciał, czy zabić jakiegoś kota leci, bo psy to chętnie to jest, no to mają ten instynkt myśliwego, nie? To właśnie z daleka jest nawet na kilometr, na pół kilometra, na 300 metrów, w zależności jaki sensor, z jakim senzorem chcesz. I pierwszy jest, że naciskasz, to daje dźwięk i od razu odwraca głowę, odwraca uwagę od ofiary. Jak nie zadziała, to jest na pierwszą sztufę, na pierwszy sztufę, nie wiem, no chyba tak dobrze mówię. To jest lekkie uderzenie właśnie z bateryjki prąd, a jak jeszcze nie zadziała, to jest ten wyższy stopień, nie? Że wtedy mocniejsze uderzenie. I tutaj coś jest z boku gardła, to jest także tylko na te momenty, nie? I wtedy jak już się pies nauczy, że jak dostaje tą obrożę, to jest jakby, no to jest uczenie się, to później jak ściągasz tą obrożę z senzorem, nałóż normalną obróżkę. To on będzie myślał, że ma cały czas. I właśnie żeśmy tak fajnie wykształcili nasze pieski. To nie boli. No, dla nich to jest, szokuje ich to, nie? Na pierwszy moment. Ale to jest bardzo pomocne. Mówię do tych, którzy mają problemy właśnie z psem, że chce zabić kota, goni, czy ucieka, czy to jest bardzo fajne, no, do, nie wiem jak to się nazywa, no do nauczenia psa przeważnie, bo na koty to nie, tylko to jest dla psów, nie? No także inne nie potrzebują tego, tylko mówię o tych naszych trzech takich <laughs> łobuzach, ale jak ja już tylko biorę to w rękę, to już wie, że nie wolno mu tego czy tamtego. A tak to one tu biegają, szczekają, muszą pilnować, bo teren jest bardzo duży, mamy dużo zwierząt, także muszą być pilnowane i po to są te psy też. No i żeby chronić nas i domostwo, jak to się mówi, tak? Także z jedzeniem. Gotujcie ryż na wodzie, na kościach wołowych. Nie dawajcie świńskiego mięsa, tak? Nie dawajcie, tylko wołowiny i białe mięso, nie? To znaczy się drobiowe, z drobiu. Także najlepiej jakby tam ktoś ma obok... No i resztki ze stołu, to co my jemy, to zwierzęta dostają, tak jak to było kiedyś, tak. Wszystko szło do miski psa.
I wszyscy byli zadowoleni. Bardzo zdrowe jest właśnie gotowane ziemniaki z kiszoną kapustą wymieszać. Tak? I to bardzo dobry odczyn jest na układ pokarmowy u psa, bo ja się dowiaduję, mamy fajnego, tak wiecie, już 10 lat współpracujemy z kliniką weterynarii to Estonii, także wszystkie informacje, a resztę też można sobie poszukać w internecie. Tak, żeby nie zrobić zwierzęciu krzywdy, tylko im wspomagać. Tak już mówiłam, co sądzę o jakichś tam chipach, o jakichś ten, moje nie są poczipowane, moje nie są szczepione, są zdrowe, ale odrobaczywiam, tak? Regularnie. No i my też się odrobaczywiamy, bo jak się ma dużo zwierząt, wiadomo, że poprzez pasożyty w ciele wywołują różne choroby, które po prostu nie powinny istnieć, ale bez wiedzy lekarz Wam tego nie powie. Dobra jest właśnie, nazw nie mówię, dowiadujcie się sami w internecie, co jest dla każdego najlepsze i zwierzęta, no a co koty, psy muszę odrobaczywiać. Od tej pory jak nie dostają tego nazwie toksycznego jedzenia, nie chorują ani na dziąsła, ani nie mają problemu z zębami. Także mamy kotka, teraz idzie mu na 15 lat, nasz Ricky urodził się tutaj, został on ostatni, bo mama odeszła właśnie poprzez chorobę dziąseł i jego rodzeństwo, a on nie jadł żadnych puszek od małego, tylko suche jedzenie i to mu uratowało życie. 15 rok idzie, jest zdrowy i tak samo nigdy nie był chory. A jeszcze jedno dodam, no bo mówię z własnego doświadczenia. Zwierzęta mają te w uszach takie czarne się robią. To są robaki. Te weźcie sobie pod mikroskop, to łazi po prostu. To wygląda jak taka czarna jakaś tam taka masa. Ale to jest żywe. I dostają stan zapalny uszów. Koty, psy, czy obojętnie każde zwierzę tam, nie? To mam. Ja kiedyś też od weterynarza kupowałam, to jest bardzo drogie do czyszczenia i potem do wypłukiwania tego, jakieś tam maści, nie maści, stany zapalne ucha, to wiadomo, to są koszty niesamowite, tak? Bo za to to można mieć dużo mięska im kupić, dużo kości można im za te pieniądze kupić. Ale co dla człowieka jest dobre, nie zaszkodzi zwierzęciu. Wodę utlenioną 3%, 0, nie, dobrze mówię, 3%. Kotkowi czy pieskowi jedną, dwie krople i dobrze wytrzeć za uchem, czy wtedy dobrze masuje, to aż słyszycie, jak to się aż gotuje w tym. I to tak, i wybije to robactwo. <laughs> Widzicie, co ja mam?
I stan zapalny ucha też wyleczy. To samo jest u dzieci i u dorosłych. Stan zapalny ucha, wodę utlenioną 3%. Spróbujcie. To jest coś, co pomaga, dlatego to mówię o tym, tak? Jeżeli chodzi o zwierzęta. Dalej, jeszcze Wam podpowiem na te kleszcze, co krew piją, nie? Jak chodzicie na spacery, duża trawa, bo ja tutaj nie mam problemu. Nieraz się zdarza, ale to rzadko. Ale właśnie zanim wychodzicie, wysmarować olej kokosowy, łapy wysmarować psu pod brzusze i tutaj. Także nie wejdzie Wam żaden kleszcz na to, odstrasza i nie wejdzie na ciało. Może jak coś się zdarzyć. Nie mówię 100%, ale to działa. Kleszcze nie wchodzą. Także no próbujcie, są sposoby, że trzeba to wypróbować. Teraz olej z czarnuszki. To jest Schwarzkümmel Öl po niemiecku, a to jest z czarnuszki. Tak samo można dawać zwierzętom. Właśnie wymieszać z jedzonkiem trochę, tam nie przesadzać, trochę, to też pasożyty wybija, te co niepotrzebne są w ciele. I człowiek niech se łyżkę tego weźmie, olej z czarnuszki, zwierząt też dać. Co nam nie szkodzi, zwierzętom też nie, tym bardziej nie. Teraz <clears throat> uważajcie, chciałabym zwrócić uwagę, że są te, dużo stosuję pipetki na, jak dajecie przeciwko pasożytom, to też ma działanie na pchły. To też zabija pchły, tak? Najlepiej to wyczesywać woda z octem i wyczesać sierść. Ja mam dużo zwierząt, no nie jestem w stanie wszystkie, ale jak mi podejdzie pod rękę, to robię to. Wyczesywać wodę z octem i tym grzebieniem na wszy, co są, tak? Także to też pomocne i można wysmarować miejsca tutaj koło, tutaj do góry, tutaj są zawsze pchły się zatrzymują koło ogona u psów i u kotów. Zauważcie, że one się często gryzą w tym miejscu, to znaczy oznaka, że mają pchły, tak? Albo za uszami. To tak samo też olejem kokosowym. To wtedy im zabije po prostu dostęp, <laughs> ich zabije, odbierze im dostęp do tlenu. Po prostu się duszą, nie, te zwierzaki. Są różne metody. Próbujcie po prostu. Bo zaczęłam mówić o tych pipetkach, co są bardzo w modzie. Też z tego korzystałam. Też mnie to coś nauczyło. Po prostu te, nie u wszystkich, ale w większości moich zwierząt zaczęła sierść wypadać z tego miejsca, bo to się daje tam na kark, na koło ogona. Po prostu zgubiły Sierść, nie pierś, sierść. I do dzisiaj mają gołe placki. I teraz tak, jeżeli ktoś ma dla psa taką pipetę i myśli, że zostało kotu jeszcze da, to może spowodować szok epilepsyjny. Pamiętajcie, to co jest dla psa, nie wolno dawać kotu. Chodzi o te pipety. Szukajcie w internecie, znajdziecie. Nie wiem, czemu weterynarze nie mówią o tym, nie pytają się, jak wam dają pipetę dla psa, to pytaj się, czy, nie dawaj czasem, jak masz kota. Tego ci nie powiedzą, no wiadomo. Także chciałam coś, jeżeli chodzi o zwierzęta. Nie wiem, jeżeli coś mi będzie, mogę wam zawsze, jak to ciekawy temat, dajcie łapki w górę, to będę wiedziała, żebym wam jakieś tam dawała takie informacje, które są pomocne dla was i to nie kosztuje prawie nic, są grosze, tak. Dobra, teraz biała baza będzie, informuję was o tym. Co jeszcze chciałam coś dodać? Tak, wiecie, że tam ktoś się mnie pytał, czy może zrobimy jakieś live'y, czy coś, że będą na te donety. Ja nie chcę żadnych donetów, nie chcę żadnych live'ów, nie chcę naciągać nikogo, żebyśmy egzystowali. My mamy pieniądze na nasze życie, a to, co idziemy na bazy dla Was, to jest przeznaczone tu na schronisko, na masę, masę zwierząt. Zwierzęta dochodzą, tak za chwilę dojdą nam dwa malusieńkie kotki, chyba 2 dni mają. Czy przeżyją? Nie wiem, Wam pokażę na następnym spotkaniu i będziemy się cieszyli, jak damy radę. Do tej, no na początku traciliśmy takie maleństwa, które właśnie gdzieś, no to są z różnymi chorobami, nie wiem, czy te coś mają. Mamy nadzieję, że się w domu urodziły gdzieś u kogoś albo na tym, że bo ktoś wsadził do woreczka od zakupów i do śmietnika. No to trzeba być chorym, żeby życie na śmieci wyrzucać. To podłość człowieka, to jest człowiek jest, nie wiem, nie mam określenia. Także jak z psami co robią i z Polski dużo na Facebooku wchodzi, ja już serce płacze, jestem załamana patrząc się, nawet dzisiaj żeśmy weszli, żeśmy widzieli, weszło nagranie w worku po kartoflach dorosłego psa wrzucili do rzeki, żeby się utopił i zaraz był wyciągnięty, tam ktoś stał z brzegu, wyciągnęli, przeżył pies i to czynią właśnie, człowiek jest, No, to, co się teraz dzieje, to, co my teraz mamy, nasilanie się ciemnych sił, przyzwoliliśmy na to, jest tak, jak jest. My idziemy do przodu, my żyjemy, ja jestem szczęśliwa, jesteśmy szczęśliwi, kochamy się, jesteśmy potężną rodziną. Potrafimy być ze sobą, <clears throat> rozmawiać ze sobą, cieszyć się życiem i właśnie wspomagać nie tylko zwierzęta, bo i człowiek też potrzebuje. Także dodam do tego jeszcze, no mamy też swoje plany, idziemy tym planem. Wiadomo, że nie wszystko, plan jest planem, tak, ale kreujemy wszystko, żeby szło w najlepszym i w dobrym i przede wszystkim przez to jesteśmy zdrowi i szczęśliwi i radośni i wszyscy tutaj są, pozdrawiają Was też, kiwają głowę, tak, Stani też, Simony jest tutaj i cieszymy się. Stefan pozdrawia Was, wspomina bardzo często naszych gości, którzy tutaj byli w Centrum Harmonii i kazał Was pozdrowić też wszystkich, którzy poznali i mojego syna. Mam ich dwóch, Peter i Stefan, dwie córki w Niemczech i zapraszam do Sara. Już znowuż przyszykowała Gracja Creme. Ma do wysyłki gotowe, zgłaszajcie się, tu pod spodem jest do niej kontakt. Piszcie na WhatsAppie, bo tłumaczy sobie na niemiecki i wysyłki robi też globalnie. A my idziemy dla Was na bazy po to, żebyście byli zdrowi, młodzi, radośni, bez programów i odzyskajcie wolność z powrotem. Wszystkie nagrania są, tam pytacie się niektórzy, to są nowi, którzy weszli. Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale. <clears throat> Obejrzyjcie sobie, są wszystkie ponumerowane nagrania, czy to chodzi, tam jest o wolność, o uwolnienie z koła reinkarnacji, duszy z koła reinkarnacji, oczyszczenie zwierząt, laboratorium i to każdy ma swoją numerację, każdy oddział, tak? Każda baza jest numerowana po kolei. Zacznijcie od pierwszego, ci nowi co wchodzą, bo są pytania, kto jest Izabel, nie? Tam biała baza też od pierwszego, tam wszystko nagrania, tam wszystko jest wytłumaczone, wszystko jest przedstawione. Ja też się z tym zapoznałam w pierwszym nagraniu, ja też nie miałam tej wiedzy, tak, i wchodzimy w to i dowiadujemy się. Także wiecie, jeszcze dodam z tym, aha, Gracja, tak samo wysyłamy, mamy, zapraszamy Was. Teraz jak wiecie, klimat się przesunął, to żeśmy też przekazali z białej bazy. Jest opóźnia się, coraz inaczej się robi. To wszystko idzie jakimś planem, który jest I ziemski, i odgórnie. Ziemia coraz więcej się przechyla i dlatego coraz dłuższy okres jest czegoś. Tak samo jak zrobili was w konia z tym zaćmieniem słońca. To też był plan ciemnych i tam dużo rzeczy się właśnie przy tym zaciemieniu, tam coś planowali z tym, wiadomo. Oby im nic nie wyszło, miejmy nadzieję, a tak i tak dla dużo z nas już to jest nieważne, to co złe zostaje, to co dobre oderwie się od tego padołu. Także pamiętajcie o tym, nie tylko dbamy każdy o siebie, tak? Zdrowy duch, zdrowe ciało, a nie odwrotnie. I dbajmy o wszystko. My jesteśmy turystami tutaj, a każdy turysta jedzie gdzieś i zostawia po sobie też porządek, tak? Bo chce, żeby dobre wspomnienie ktoś miał, że tam jakiś tam był, tak? My też jesteśmy tu na ziemi, ale my żeśmy zniszczyli kompletnie, tak? Także wszystko jest zatrute, tak jak teraz odbierają wam, <clears throat> ja mówię o Polsce, bo nie wiem, bo tu nie, tu ja mówię o Hiszpanii, tu tego nie ma i to by nie weszło. Także odbierają wam opalanie, tak, opał, a dowiedzcie się, że dwutlenek węgla, jak zabraknie dwutlenku węgla, to zamiera natura, bo natura składa się z dwutlenku węgla i wody. Tak samo my z dwutlenku węgla i wody. I oni żyją z tego. To, co idzie w powietrze, to wszystko jest ściągane, przerabiane na tlen. I dlatego wycinają lasy, zabraniają opalać, nie? Także, no, o czym my tutaj mówimy? No, chcą wszystko zrobić, żeby wybić rasę ludzką. Tak jak widzieliśmy, że oni mają docelowe wybijanie jakichś grup cywilizacyjnych tu na Ziemi, bo my jesteśmy parę cywilizacji, nie jedna. Wymieszało też się dużo. Także, kochani, jeszcze raz zapraszamy Was na bazy i jesteśmy z Simone dla Was. Także kto chce, niech teraz zrobi, bo później przyjdzie upał i upały. Nie wiem, czy będziemy chcieli siedzieć i się pocić. Będziemy musieli też sobie odpocząć. Dobrze, kochani, na ten moment zostańcie zdrowi. Tak.
Macie pytania właśnie, jeżeli podoba Wam się, żebym Wam przekazywała co do zwierząt, to pytajcie się, przekażę Wam to, co <laughs> z mojego tylko doświadczenia, niewyczytane, ale z doświadczenia, bo mam bardzo dużo doświadczeń i jeszcze raz pozdrawiamy Was wszyscy, cała nasza grupa. Zostańcie zdrowi i zgłaszajcie się do mnie na maila. Kontakt jest, ja Wam wysyłam informacje, przekazuję o bazach, co i jak i co potrzebujemy, jakie koszty dla Was. Olejek tak samo, tutaj jest do zamówienia, a Gracja Krem u mojej córki Sara jest tak samo kontakt w Niemczech. Do niej piszcie na WhatsAppa, zamawiajcie, dbajcie o własne ciała. Robicie to dla Was. Jest na to czas. My żeśmy się zaniedbali latami, ale niestety powracamy do tego, kim w rzeczywistości jesteśmy i uwalniamy się od wszystkiego, co nam przeszkadza. Zostańcie zdrowi. Namaste.